Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w Kosmo News. Od wyjścia zapowiedzi najnowszego pakietu rozgrywki ze Star Warsami w Simsowej społeczności dzieje się naprawdę dużo. Masa osób jest niezadowolona, masa osób narzeka na to, co się dzieje i nagle zaczynają wychodzić naprawdę dziwne kwiatki związane z tym, że jakieś nowe dodatki znowu będą dochodzić, jakieś akcesoria, coraz więcej zaczyna się tworzyć jakichś niedomówień, aż w końcu wczoraj pojawiło się coś, co zaczęło faktycznie dawać nadzieję, że całkiem szybko wyjdzie coś do naszej gry. Także muszę wam o tym powiedzieć, bo naprawdę się podekscytowałem. Zważając na to, że właśnie niedawno była szósta rocznica wyjścia The Sims 4, bo to właśnie było 2 września. Także wow, Simsy i w ogóle cała ekipa Simsowa nie dała w ogóle o tym znać, nie było żadnego nawet wpisu na Twitterze o tym, nic. Więc ja myślałem zupełnie tamtego dnia, że nie wiem, może pojawi się jakiś trailer, może jakaś aktualizacja. Przypominam, że rok temu na szóstą rocznicę The Sims, znaczy się wtedy to na piątą rocznicę The Sims, wyjścia The Sims 4, mieliśmy aktualizację ze schodami tymi kręconymi i w ogóle modyfikacją schodów, więc no to było coś dużego. W tym przypadku nie mieliśmy nic, ani słowa o tym, więc byłem pewny, że coś się wydarzy i słuchajcie, no nic. Ale pojawiło się coś, co równie bardzo mocno mnie zaskoczyło. Słuchajcie, dosyć dużo użytkowników i dosyć dużo graczy The Sims weszło sobie tutaj, zaraz wam do Origina pokażę dokładnie gdzie. Słuchajcie, jak jesteśmy na Originie, to możemy wejść w bibliotekę gier i później jak sobie wejdziecie, klikacie tutaj pokaż dane gry, to możecie sobie zobaczyć coś takiego jak akcesoria. I w akcesoriach bardzo dużo osób właśnie tutaj na samej górze zauważyło coś dziwnego. Jak widzicie, u mnie normalnie wszystkie akcesoria się wyświetlają. Wszystko jest ok, ale spójrzcie teraz na to. Jeden z użytkowników Twittera, właśnie The King, on jest dosyć sławny, dosyć znany w simowej społeczności. U niego pojawiło się coś w tym stylu, coś takiego, jak widzicie, my mieliśmy tam jakieś akcesoria, u mnie inne, a tutaj pojawiło się coś takiego SP18 PH Display Name. I co to jest? SP to znaczy Stuff Pack, czyli w naszym języku to są akcesoria 18. To prawda, mamy na ten moment 17 akcesoriów, więc wydaje się, że to jest jakaś mini zapowiedź kolejnych akcesorii. PH to mamy placeholder, czyli taki jakby trzymacz miejsca, no i display name to właśnie jest nazwa tych akcesorii. Można je kupić za 10 euro. Tak to wygląda, coś takiego właśnie zostało tutaj pokazane, także to było dosyć szokujące dla wszystkich, no bo takie błędy ostatnio zdarzają się dosyć często. Pamiętacie, jak wyciekła ikonka ostatniego pakietu właśnie ze Star Warsami? Tutaj mamy znowu coś takiego, także dużo ludzi zaczęło myśleć, że to znowu Origin przypadkiem, wiecie jak te przypadki, słuchajcie, ostatnio chodzą po Originie, ja w te przypadki nie wierzę, no ale niektórzy wierzą, że to jest przypadek, no i właśnie ludzie zaczęli wierzyć, że ten przypadek może coś oznaczać. No i zdecydowanie coś oznacza, bo słuchajcie, nawet ta osoba próbowała, słuchajcie, kupić to i miała przez chwilę możliwość pobrania tego. Oczywiście nic się nie udało w związku z tym zrobić, nie dało się tego pobrać.
Natomiast jest to ciekawe, że w ogóle takie coś się pojawiło u nas właśnie, znaczy nie u nas, ale u innych osób, dużo osób właśnie pisało na Originie, także jest to dosyć interesujące. I ja też zauważyłem jedną interesującą rzecz. Jak wejdziemy sobie na kanał The Sims na YouTubie i wejdziemy sobie do Sims Polska, to musicie zobaczyć coś bardzo ważnego. Jak wejdziemy sobie w playlisty, tutaj właśnie w Stuff Packs mamy oczywiście 17 filmów, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jest jeden film prywatny. Czy to może oznaczać, nie możemy oczywiście wejść, nie możemy nic zrobić, nie mamy oczywiście dostępu nawet po zalogowaniu się do YouTube'a, więc wydaje mi się, że to też może oznaczać, że tutaj już mamy zapowiedź jakichś akcesoriów właśnie do The Sims 4, także uwaga, coś się dzieje, tylko dlaczego tak szybko? Niektórzy właśnie w simowej społeczności spekulują, że być może właśnie zapowiedź tych akcesoriów jest taką troszeczkę takim może zadośćuczynieniem za to, jak bardzo słabo został odebrany dodatek ze Star Warsami, właśnie Star Wars Przygoda do Batu, tudzież Podróż do Batu, nie mam pojęcia, nie interesują mnie zbytnio właśnie takiego typu pakiety. Także tak to wygląda. No i oczywiście pojawiło się bardzo dużo spekulacji związanych z tym, co to może być, dlaczego w ogóle takie coś się pojawiło i dlaczego znowu Origin. Oczywiście wszyscy myślą, że przypadkowo. Ja uważam, że tutaj w takim wypadku przypadków nie ma i to się pojawiło celowo, żeby oczywiście wzburzyć w nas coś, wiecie. To jest dosyć częste, wydaje mi się, właśnie u takich firm, które coś zapowiadają, żeby niby przypadkiem pokazać coś, niby przypadkiem coś musi się nie udać, ale wiecie, zaczyna się robić szum, ludzie zaczynają o czymś gadać, spekulować, więc cały czas jakoś ta dana rzecz jest rozsławiana, coraz więcej się o tym mówi, więc wydaje mi się, że to jest właśnie na rękę bardzo EA i wydaje mi się, że to po prostu nie są przypadki, tak to zrobiono, żeby specjalnie to zauważyć. No i teraz, jak widzicie, nawet ja nagrywam o tym film, więc szum, który właśnie EA chciało mieć, jest zapewniony. I słuchajcie, co jest jeszcze ważną rzeczą, to SimGuru Frost, czyli guru, który jest community managerem, czyli właśnie zajmuje się takimi rzeczami jak kontakt z całą społecznością simową, ma dopisek taki Still Redacted. Przed wyjściem zwiastunu dodatku właśnie ze Star Warsami, SimGuru Frost miał tylko nazwę Redacted w swojej nazwie, a Redacted oznacza zdegradowany. Ludzie spekulują, że jeżeli dopisał sobie po wyjściu tej zapowiedzi już tych Star Warsów Still Redacted, to ma to jakieś znaczenie i nie do końca musiało mieć to właśnie związek z tamtym poprzednim trailerem, że to jest zapowiedź jeszcze czegoś innego i jeszcze czegoś nowszego. No tylko niestety na ten moment nie wiemy, co to może być. Ja przez właśnie dosyć długą chwilę spekulowałem, że może być to coś związanego właśnie z szóstymi urodzinami The Sims 4. No ale nic się nie wydarzyło. Byłem pewny, siedziałem, słuchajcie, o 17, o 18, o 19, o 20 i czekałem na jakiś trailer. Nic się nie pojawiło. Myślałem, że może się pojawi jakaś, nie wiem, aktualizacja z dziećmi małymi i do tego jakieś akcesoria, tak jak w przypadku toddlersów to właśnie było, czyli doszły do nas toddlersy i zaraz potem pojawiły się akcesoria specjalnie do toddlersów. Niestety coś takiego się nie wydarzyło, więc jestem bardzo, bardzo ciekawy, co to może być i jak, nie wiem, za jaki czas to wyjdzie, to też jest dosyć interesujące. No jestem mega podekscytowany, co to może być w ogóle.
Powiedzcie mi, bo zupełnie szczerze mam takie wrażenie ostatnimi czasy, że te dodatki, które wyszły w tym roku do The Sims 4, naprawdę odbiegają jakościowo od poprzednich. Jakie my mieliśmy, słuchajcie? Mieliśmy życie eko, mieliśmy akcesoria, włóczkowe historie, no i teraz mamy Star Warsy. No nie chcemy tego, ja tego nie chcę porównywać do poprzednich dodatków, bo powiem wam zupełnie szczerze, że wychodzi to dużo, dużo gorzej. Także jestem ciekawy, co wy sądzicie, co to by mogło być? Jestem naprawdę ciekawy, to jest coś interesującego, że znowu takie przypadki chodzą po EA. Także napiszcie mi, co wy o tym sądzicie, co to może być, czego byście oczywiście chcieli, czego byście mogli się spodziewać po najnowszych akcesoriach do The Sims 4, co byście widzieli, że tam powinno się pojawić, czego nam jeszcze w grze brakuje, no bo wiecie, dosyć dużo wydaje mi się, że jeszcze rzeczy w grze brakuje, także dajcie mi znać w komentarzach. Tylko pamiętajcie, nie przesadzajcie, farmy na akcesoriach nie dodadzą. Ja myślę, że to będą jakieś ubrania, dlatego bardzo pasowało mi to właśnie wyjęcie niemowlaków z kołyski, no i wtedy byśmy dostali jakieś ubranka nowe, fryzurki w tych akcesoriach. To by było idealny właśnie pattern i bardzo podobny do tego, jak to szło właśnie z toddlersami, także jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Także cóż, pamiętajcie, że to wszystko jest spekulacją i że tak tylko możemy spekulować, nic nie jest potwierdzone na ten moment, jedynie to, co widzieliśmy, że coś się szykuje, to na pewno, no bo no to zostało pokazane po prostu na Originie, więc coś musi się szykować. I cóż, napiszcie, co sądzicie o tym wszystkim w komentarzu. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, do następnego i możecie sobie teraz zarzucić właśnie marzenia i pomyśleć o tym, co wam się marzy do Simsów 4 i co być może do nas nadejdzie. Także cóż, dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia następnego i pa pa!